Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowego challenge'u na moim kanale, a mianowicie wyzwanie księżniczki. Bardzo mi się spodobało to wyzwanie i stwierdziłam, że spróbujemy. Czemu nie? Nowa seria na kanale, byłoby miło. Dzisiaj odcinek będzie taki wprowadzeniowy, w sensie opowiem wam, o co tu w ogóle chodzi i po prostu zaczniemy już taki pierwszy dzień tego wyzwania i po prostu w następnych odcinkach będziemy to kontynuować. Ogólnie planuję, żeby właśnie było jakby to jeden dzień właśnie, takie dwa dni w jednym odcinku, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo jeśli wyjdą bardzo długie odcinki, no to będzie po jednym dniu, ale to jeszcze wiecie, wyjdzie z czasem. Także chodźmy do opisu. Celem tego wyzwania jest sprawić, aby książę zakochał się w twojej simce i aby została ona księżniczką. Będziesz knuć intrygi, czy będziesz dobroduszna? Wybór zależy do ciebie i możesz wygrać w każdy sposób. Twoje decyzje będą miały wpływ na twoją reputację, cechy oraz przyszłość, więc wybieraj ostrożnie. I przygotowanie. Mieszkasz w zamku z pięcioma innymi kandydatkami na księżniczki. Utwórz wszystkie inne kandydatki oraz własną simkę w kreatorze tworzenia simów i wprowadź je. Muszą być w wieku młodych dorosłych. Cechy wybierz losowo. Twoja simka musi mieć aspiracje udany rodowód. Można samemu zbudować zamek. Ja tutaj akurat stwierdziłam, że pobiorę i tutaj one nie mają zamku, tylko mają taki jakby dom księżniczek, można trochę powiedzieć, taki przygotowawczy, bo ogólnie taki pałac tam rodzina królewska mieszka. Tu stwierdziłam, że właśnie dam taki, no dosyć dużo, można powiedzieć, willę praktycznie do mieszkania. I właśnie chodzi o to, żeby tu było również kilka sztalug, instrumentów, stolik z szachami, tak żeby po prostu każda miała jakby swoje, że jakby wiecie, parę zacznie, nie wiem, malować, żeby każda miała swoje. Również stwórz rodzinę królewską, też mam ich już zrobionych. Ustaw długość życia simów na długie, to to muszę jeszcze zrobić. Oraz na początku trzeba odwiedzić rodzinę królewską i się im przedstawić, ale nie zaprzyjaźniamy się, tylko chodzi o to, żeby ich znać i w razie czego zaprosić do siebie. A teraz zasady i instrukcje. Wyzwanie trwa trzy tygodnie. Musimy zapoznać się z harmonogramem o szóstej rano każdego dnia, także będą miały dosyć szybko dziewczyny pobudkę. Wstawiam im w ogóle łóżko, zobaczymy, czy one będą im nawet się będą wysypiać, bo jak nie, to im zmienię. Nie możemy kontrolować innych kandydatów, chyba że tak mówi dzienny harmonogram lub zdarzenie losowe. Wyjątek, można okazjonalnie nakazać im sprzątać lub naprawić obiekty, ale moja simka również musi to zrobić. Kiedy musimy użyć zdarzeń losowych, to po prostu musimy sobie wygenerować numer i on odpowiada danemu wyzwaniu, ale nie mogą się one powtarzać, także jak już coś jak było, no to musimy losować tak długo, aż wyjdzie coś nowego. Nie możemy dzwonić do księcia, królowej lub króla, króla, rozmawiać z nimi i zaprosić, chyba że tak właśnie mówi harmonogram dzienny lub to zdarzenie losowe. Nie wolno również wychodzić w interakcji z innymi simami na świecie, z wyjątkiem simów mieszkających w tym samym domu co nasza simka.
Punkty aspiracji. Liczba punktów aspiracji, jaką masz na końcu wyzwania, zdecyduje o losie twojej sim-, simki oraz czy ukończysz wyzwanie powodzeniem, bo możemy tutaj przegrać, więc dobrze możemy wygrać, także zobaczymy, czy zdobędziemy serce księcia, czy kogoś innego. Yy, I jeśli chodzi, są, chodzi o takie dodatkowe rzeczy, to jeszcze mamy punkty intrygi i życzliwości. Są to inne punkty, które otrzymasz podczas wyzwania za każdym razem, jak zdobędziesz jakiś. Podliczaj, ile ich masz. Można mieć i punkty intrygi i życzliwości w tym samym czasie. Yy, najważniejsze um, umiejętności to jest gotowanie, ogrodnictwo, charyzma, malarstwo, logika, miksologia i jakiś instrument, a tutaj mamy skrzypce, fortepian albo gitarę. Ja stwierdziłam, że weźmiemy jeden. Na razie tu mają postawionej parę gitar, dwa fortepiany chyba i skrzypce, ale stwierdziłam, że pójdziemy w jedno i to chyba będą skrzypce, bo jakoś, nie wiem, tak najbardziej mi się, wiecie, też podoba. I codziennie właśnie, tak jak wspomniałam wcześniej, się sprawdzam harmonogram. Także dzisiaj się wybierzemy do króla, królowej i księcia. Poznamy ich i później odby-, odbędziemy pierwszy dzień. Pierwszy dzień to mam niedzielę i to jest poznanie się. Mamy rozmawiać ze wszystkim i dodaj sto punktów aspiracji za każdego zdobytego dziś przyjaciela i dodaj sto punktów aspiracji za każdy zdobyty dziś poziom umiejętności poza pierwszym zdobytym poziomem. Także no dzisiaj mamy taki dzień, no troszkę na luzie bym powiedziała, ale już Wam przedstawiam nasze tutaj księżniczki. Zaczniemy od Harper. Harper to jest nasza ruda piękność. Jak widzicie, wszystkie mają te same sukienki. Stwierdziłam, że będą tak, żeby wiecie, było tak równo, ale zobaczymy, bo może wiecie, stwierdzę, że jednak to nie jest takie fajne, po prostu na przykład zrobię tak, że dwie dziewczyny będą miały jeden kolor i coś takiego. Zobaczymy, to jeszcze wyjdzie, wiecie, w praniu. Także to jest Harper. Harper ma cechę oczywiście tutaj kleptomanka, geniusz, dzieci oceanu. Wszystkie były tutaj losowane, także tak wyszło. Następną mamy Elle, to jest paranoiczka, aktywna i wesoła. Później mamy Amelię, to jest smakoszka, zadufana w sobie i śmiała. Następnie mamy Emmę. Emma, jesteś tu, jesteś tu, która jest zła, <laughs> rodzinna i klubowiczka. Także hmm, hmm. I ostatnia, przeznacz się, przedostatnia jest Hanna, niezdarna, leniwa i friganka. A teraz wam przedstawiam Duff, czyli Duff będziemy grać, znaczy się ja będę grać. Jak widzicie, ona już się bierze do szachów, także bardzo mi się to podoba. I ona jest miłośniczką muzyki, wesoła i niezrównoważona. Także Duff będziemy właśnie przechodzić całe to wyzwanie. I to jest wszystko, jeśli chodzi o zasady. Oczywiście linka do tych zasad jeszcze Wam zostawię w opisie, jakbyście chcieli sobie doczytać albo spróbować sami. I tak w ogóle się przedstawia ich dom. Ja go pobrałam z galerii, tylko troszkę gdzieś go przerobiłam. A mianowicie gdzieś tutaj, jak widzicie, tu mamy sztalugi, tu mamy gitarę, ale chyba powiem Wam, że tę gitarę usunę i ten fortepian, bo no nie podoba mi się. Tutaj mamy na górze, można powiedzieć, takie dwie sypialnie. Jak widzicie, mamy po trzy łóżka dziewczyny. Mamy takie pojedyncze, no bo wiecie, nie chciałam, żeby każda miała swoją. Tutaj mamy również trzy i po prostu, wiecie, każda... A może w sumie zróbmy tak, żeby dziewczyny sobie Yy, przydziel łóżko, żeby każda miała już swój po prostu. E, przydziel łóżko i ty też chodź tutaj. Każda miała swoje, żeby nie było, wiecie, coś później jakichś problemów. I tutaj dziewczyny, yy, czekaj, Amelia, Emma oraz Hanna. Chodź, Hanna. Yy, tutaj. Niech każda sobie, wiecie, przydzieli to łóżko, żeby już było z głowy. O proszę, Daw, ty już masz zdobytą logikę. Jestem z tego bardzo dumna. Także tutaj, ale co? Najpierw lecimy odwiedzić króla i królową po to, żeby ich poznać. Jesteśmy, jak widzicie, to jest ten zamek. Jak również go pobrałam z galerii. Yy, tylko chodź, zapukaj do drzwi najpierw. I widzicie, jest dosyć sporawy. No ale wiecie, no królestwo, tak, to i tak jeszcze nie jest, wiecie, ta największa parcela, także... Yy, znaczy dziewczyny nie muszą ich poznawać, ale wiecie, no wziąłem ich, żeby nie było. Jak pójdą, no to pójdą. My tutaj tylko da, wiecie, sterujemy. Także pukaj, bo dzisiaj, wiecie, musimy się tutaj, wiecie, ja po prostu chcę właśnie, żeby Daw się... Proszę wejść. Dobrze, wejdziemy. Ogólnie tutaj są dosyć pustkie, <laughs> tylko tutaj, wiecie, wstawiam jakieś łóżko i coś, bo nie, i wcześniej zrobiłam taki większy remont i mi się nie zapisało i stwierdziłam, że mam tego dość. I nie będę się bawić. Dobra, ale teraz gdzie tu są jacyś ludzie? E, czekaj, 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 czekaj. E, o, tu mamy królową Selenę. E, kurtuazyjne powitanie. To jest, powiem wam, idealna po prostu rzecz teraz. I tu mamy króla. Te kurtuazyjne, wiecie, to jest taki ukłon. Ale gdzie jest książę? Książę na komputerze. Także to jest nasz książę Liam. O jego serce będziemy tutaj walczyć. Także chodź się tutaj przywitać. Sprawdzę, czy na pewno będziesz miała ich tu w kontaktach, bo już widzę, dziewczynę masz.
Swande Shwema. Benarp Shells.
No, przywitaj się, moja droga. Okej. Selena jest, nawet lokaja widzę. Poznać zajebiste w ogóle ten yy, ubranko. Przywitaj się z królem. Przywitałaś się z królem? Nie jeszcze. O, dziewczyny też przyszły, fajnie.
Lovo Bonefi.
Widzę, Emma też stwierdziła, że się przywita. Dobra. I teraz idź do niego się przywitać, moja droga. A, on przyjdzie do ciebie. A ty spryciola, ty to cię umiesz ustawić. No. Przywitaj się.
Quinario.
Sprawdzimy, czy tylko mamy wszystkich.
Droba, droba, droba.
Paweł, Liam, Nick. A gdzie jest Selena?
Sika Niba. Hmm.
Jest Selena. Dobra, to my już wracamy, bo tylko chodziło o to, żeby je szybko poznać i teraz wiecie, tutaj z dziewczynami się po prostu popoznawać i troszkę umiejętności jakichś, wiecie, pozdobywać, bo no o to chodzi w tym challenge'u. I wracamy i co? I czas się tutaj yy, po prostu żartuj o politykach, bo jakie wy macie ogólnie tutaj Um, jesteście jakby znajomymi, czy...
Mubna, blah, blah, blah. Darza.
Ona dorosła. Czekaj, z kim ty masz pokój?
Oh, Helnoy.
Tu z dziewczynami, nie? To z nimi się by mi się wydaje, że najbardziej by tu wypadało się troszkę zaprzyjaźnić. W ogóle muszę zobaczyć, czy na pewno komputer usunęłam i czy...
Venica Fene. Kispala Brinea.
Znaczy porozmawiajmy sobie po prostu trochę z dziewczynami, bo czemu by nie?
Ulain Galna. Nebahana. Nubim Shore. Do Roy Beni.
I wiecie, fajnie jakby się stały przyjaciółkami. Dobra, zobaczmy co. Yy, komputer. Dobra, gdzie dziewczyny? Matko, do góry jeszcze jest coś. Czy ja to przegapiłam? Ej, ja nie wiedziałam, że tu mamy takie rzeczy. O nie! Ja nie wiedziałam, że my tu mamy. O nie, to my musimy tu dużo rzeczy pousuwać. Bo to są tak zwane, wiecie, rozpraszacze. Nie, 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 nie. A gdzie masz? Chodź z nimi dalej rozmawiać. Chodź, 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 Dow. Poplotkuj. Yy, I jeszcze weź porozmawiaj jeszcze raz o tej zimnej pogodzie.
Homa.
Bym chciała, żebyś się z nimi zaprzyjaźniła dzisiaj.
Izzy Puli Salan.
Yy, fajnie by było. Mam nadzieję, że się uda, ale nie uciekaj mi. Nie uciekaj mi, Ela. Chodź tu. Chodźcie, dziewczyny. Chodźcie. Dawaj, bo później już bym chciała, żebyś sobie może, nie wiem, gotowanie. Dobra. Mm, entuzjazm się nowymi albumami. Przyspieszymy troszkę. Fajnie by było, jakby się udało, wiecie, tutaj
Oh.
to przyjaźń ogarnąć. Może otworzymy profil po prostu. Niż wampir musi iść tu. Może może nie... idzie do nas.
Yes.
Ej, czemu nie mam otwórz profil? Ojeju.
Uh-huh.
O, ktoś zdobył umiejętność fizyczną.
Uh.
Miłośniczka muzyki. Muszę tam pousuwać, no.
Pobne? Yebony.
Hanna rusza w tany, widzę.
Ooh. Chupepta.
Imprezę mają.
Afro. Z.
No a czemu nie, wiecie, jest pierwszy dzień, jeszcze nie ma takiego, wiecie, takiego pędu, że tak powiem, nie?
Polamagi. Marie Koshima?
Czekajcie, bo tu się otwiera profil.
Oh, Tinquill.
O nie, wpadka.
Close it, close it, close it.
Harper, otwórz profil.
Um, blah, Darza.
Znajomość, dobra, no to nie, no to musimy jeszcze troszkę porozmawiać, bo chciałabym właśnie, żeby dziewczyny się tu troszkę zaprzyjaźniły, no bo jak wiecie, mają razem pokój.
Uh-huh.
Ogólnie powiem wam, że myślę, że będę chciała właśnie ogarniać, wiecie, spać mniej więcej, żeby szły w tym samych godzinach, żeby no jednak, wiecie, było to w miarę ogarnięte i później bym chciała, żebyś sobie zrobiła yy, z, podasz obiad, może zjedz obiad.
Wonderful. Ah, no. Oh. Gorbe. Oh, Grinoy. Ah, she's the name.
Wiecie, jak będzie musiała sobie gotować, to jej po prostu szybciej wzrośnie ta umiejętność.
Dobra, więc Harper nie mam. Yy, z Harper, gdzie jesteś Harper? Tu jesteś Harper. Zobaczmy twój profil. Też jesteśmy znajomość, no to musimy to, wiecie, poprawić oczywiście. Bo dzisiaj też bym chciała właśnie, żeby jakaś umiejętność, ta charyzma mnie też tu kusi. Gotowanie chyba i charyzma to było coś, co bym chciała właśnie dzisiaj ogarnąć. Ale tak. Yy, tutaj przede wszystkim musimy parę rzeczy wyrzucić. Powiem wam, że ja je tak zapomniałam, serio nie widziałam, że tu jest takie pomieszczenie. Dobra, to to usuwamy, tu zostawiamy łazienkę, to wyrzucam. Yy, to też im wyrzucam, dobra. Mm, to też wyrzucam i to. Wiecie, nie mogę mieć za dużo rozpraszaczy po prostu. To zostawię. W ogóle tutaj może przeniosę te instrumenty. Dobra, na razie mi się wydaje, że starczy. Zobaczymy, jak się dziewczyny będą, wiecie, zachowywać. Bo jak będzie ciężko, że tak powiem, no to to... O, matka, tu szafki nie ma? Ojeju. Dobra, gotuj. Dof, daf. I sobie zjedz ładnie. I w międzyczasie może byś właśnie jeszcze porozmawiała. Tu jest Ela nawet. To chodź sobie. Pochwal szczerze, ale to ładnie wygląda w ogóle. Ktoś cudnie to zrobił. I żartuj sobie o politykach. Em, rozmawiaj o smaku potrawy. Entuzjazmuj się posiłkiem. Dobra. A zobaczmy, co dziew- inne dziewczyny robią. Tutaj ktoś jest? Nie ma. Tu mają tak się w ogóle tutaj postawiam szachy, ale ja je przyniosę chyba do domu tam do góry. No naprawdę nie widziałam tego, bez sensu. Czy tu ktoś chodzi? Nie ma tutaj nikogo w ogóle. E, automatyczne przełączenie będzie mi łatwiej. Tutaj widzę dziewczyny są. Bo poznają się fajnie, fajnie. O, Harper idzie, widzę, w tanę.
Zimze Quohaben.
O nie, ej, nie, żeby jak tutaj jeszcze nam wybuchnie pożar, to nie będzie fajnie.
Blah, blah, blah. Blah, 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 blah.
Nie będzie fajnie. Gotowanie, który masz poziom?
Narfta Nababe.
pięćdziesiąt to mi się wydaje, że jeszcze jedna ta i będziesz miała drugi. To pójdziemy chyba,
Kiss. What?
bo od drugiego poziomu jakby dopiero, wiecie, możemy dodać sobie punkty. Bo my oczywiście tutaj nie dajemy punktów dziewczynom, nie? Bo tu chodzi właśnie o to, tutaj widzę jakaś książka w ogóle. Dobra. Czy jesteśmy przyjaciółkami z Elą, czy nie? Nie jeszcze, dobra.
Trudno. Powiem wam, że właśnie chciałabym, żeby dzisiaj właśnie były te dwa poziomy, bo chcę na pewno coś i chyba później jeszcze, wiesz co, zjedz kolację i przygotujesz może pierogi. Może któraś z dziewczyn zje, także niech się cieszy. Jedz sobie. Ktoś tu widzę przyszedł chyba. Yy, albo nie przyszedł. No, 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 widziałam to. Widziałam to. Nieładnie. Tak się nie zostawia. Ale dobrze, gotuj. I gdzie tu jest toaleta? My na dole nie mam toalety? Ojeju. No dobra, to później skoczysz szybko do toaletki i sobie porozmawiasz z Harper. Mam nadzieję, że wleci jej ten poziom następny. O, widzę, że dziewczyny też tu się goszczą. Jakieś jedzonko chyba ktoś zrobił. Fajnie. Dobra, tutaj jest spokój. Tu mi się wydaje, że jest też w miarę okej. A <laughs> dziewczyny stąd sobie biorą jedzenie? Ojeju. No, muszę, wiecie, jeszcze parę rzeczy po prostu poprzestawiać, ale o, ktoś widzę zaczął nawet tam malować. No. Dawaj, dawaj. Wiem, że ci się chce siku, wiem, że tobie się chce dużo rzeczy, ale moja droga, chcę, żebyś po prostu wbijała dzisiaj poziom. Byłoby bardzo miło. I by było łatwiej. Który masz? siedem pięć, siedem sześć. Może się uda. Więc życie pewnie się sko-, o, nie uda się. Dobra, to jeszcze jedną rzecz najwyżej zrobisz. E, tylko ty tego już nie jedz, nie? No i sobie porozmawiać. Dawaj, zaprzyjaźniamy się. O, dziewczyny też się zaprzyjaźniają, jak fajnie.
Doom.
A że powiem wam, że z tego co czytam, to tylko my dajemy właśnie naszej bohaterce, yy, wiecie, punkty.
Aha! Yikla. Ah, Zilnaroy.
Muba mubna mubna blah blah blah.
Ale nie wiem, muszę jeszcze doczytać, bo wiecie, jak się okaże, że każdy ma dawać punkty, to będzie troszkę denerwujące, bo wiecie, jednak muszę każdą wtedy
Bale. Uzo Chuba. Rika. Kimba. Ah.
Ebony Flurba.
Ulaba.
ten, ale z tego co wiem, to się właśnie wydaje
Yatorba Melvin?
Nurska
tak jak my
Huh.
Shararg.
mamy, wiecie, na samym końcu
Ibo Alshinosa.
Shuska Apuk.
punkty.
Kana
Hurful.
I po prostu w zależności od tego, ile
four.
Turban.
mam punktów, tam jest jakieś przedziały, nie wiem, od iluś
Torquay.
Nabi.
do dwóch tysięcy punktów szczęścia, coś takiego.
Anita Zoo. Huh? Verpasa Essenoi.
Rockable.
Shrofa.
I właśnie to decyduje, czy wyjdziemy za księcia i też jaką będziemy królową itp., nie?
Bahusha Freba. Sapivto Hebene. Uh, Omo Floopy Aspa.
Mm, no dalej.
Oh, oh, oh. Spo Biff, Yadaboo.
Dalej, dalej, no wiem bardzo, no to zacznij z nią rozmawiać.
Aaliyah.
Im szybciej z nią porozmawiasz, tym szybciej pójdziesz do łazienki.
Store. Yanabi Baroque.
O to w tym chodzi.
Fini.
Jejciu, czy my się dzisiaj zaprzyjaźnimy?
Fini. Wolf it ups.
Zaquinario.
O, ktoś idzie w tany, widzę.
Yoba Ibane.
Muszę chyba tam jeszcze parę rzeczy pousuwać.
Bain Trip, huh?
Roby.
Yiflador.
Oh.
Ina Bay.
Veso.
O, charyzmę ktoś widzę zdobył.
Bay.
Fajnie, Harper.
Weibo.
Oh.
Yabia Forbes.
O, Ela posprząta, jak miło z jej strony.
Ha ha! Batish.
Vikara Woga.
O, bo się chce sikać. No to lećcie dalej. O nie!
Sersha.
Harper!
Nami.
Tak się nie robi.
Oh, Kimba.
O, Hanna się poczęstowała.
Tokibu.
Ah.
Jalurba Kitsune.
Jesteście już przyjaciółkami?
Zimze
Ojej, dzisiaj powiem wam, że widzę, że będzie ciężko, ale chcę jej dać w ogóle jakiś punkt.
Levite Benu. Fredoy Bafala Yadi.
No idź do tej toalety. No idź do tej toalety, przecież już zazna-, to, to idź do krzaków. Czy wy obie idziecie do krzaków?
Oh, trips escape!
Ina.
Pelka. Ah, Bayumi.
Rorobi.
Huh?
Hmm.
No popraw humor. Wiecie, no już jest dosyć późna godzina, trzeba przyznać, bo późna, no w sensie już dwudziesta pierwsza za chwilę.
Mm-hmm.
A wiecie, chciałabym, żeby chociaż się właśnie zaprzyjaźniła tutaj z Harper.
I got Ricks.
You threw your palifa.
Oh.
Fajnie by było.
<laughs>
Jakby się właśnie przy-, zaprzyjaźniła już z Harper i wiecie, i chociaż ten poziom gotowania zdobyła, nie?
Wonderful.
Oh, Gibbs.
To by było fajnie, bo już wiecie, jakieś punkty by miała dziewczyna.
Gorbe.
Oh, <laughs> Grinoy.
Ha!
Nigdy nie wiadomo, co będzie następnym razem.
Chipene.
Boję się, że ogólnie pójdzie mi dosyć <laughs> słabo to wyzwanie i nie zostaniemy królową, no ale cóż.
Falabalone. Ooh, R P. Marie Poshima.
Staram się, no ale wiecie, z simami nie jest tak łatwo. Rozmawiaj o zainteresowaniach, a ja tutaj cały czas monitoruję sprawę.
Bobanef. Ooh, Kipepta.
Otwórz profil. Przyjaciółka. O, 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 dobra.
Oh.
E, gitara. Mamy przyjaciółkę, to chodź teraz szybko mi jeszcze coś ugotować. E, chodź, podasz kolację, może to z serem.
Divish.
Dawaj, chodź. To Harper jest już naszą przyjaciółką, to fajnie. To jeszcze sobie z Elą, mi się wydaje, porozmawiamy może coś. Bo chyba za trzysta punktów już jedne mamy, także fajnie.
Ah.
Yy, czekajcie, sprawdzę, czy trzysta punktów, tak? Nie, sto punktów, ojeju. O matko, jak malutko. Hmm, hmm, będzie trzeba się naprawdę tutaj bawić troszkę, no. Yy, dobra. O, drugi poziom. O, to już mamy dwieście punktów. Znaczy powiem wam, że ogólnie trudno jest mi się wydaje, wiecie, tak ogarnąć. O, dziewczyny już widzę, nawet jakieś poszły spać. Pierwszy pokój już prawie cały śpi, tylko ten drugi jakiś taki.
Huh? Baba.
A gdzie jest Ela? Czekajcie, tylko sprawdzę, gdzie ona jest. Tu jest. O, a, popcorn. Widzę, że też muszę to pousuwać. A czy ty już masz ten drugi poziom? Masz, dobra, to już nie gotuj. Zostaw, zostaw. Za chwilę pójdziecie sobie z Elą. Może wiecie, parę tutaj, bo nie chcę, wiecie, też ją przytrzymywać jakoś. I za chwilę już będzie szła spać, bo już mamy drugi poziom e, gotowania. Chodźcie, zobaczymy. Powiem parę tylko jeszcze interakcji, zobaczymy. Jeśli nie pójdzie, no to już idą dziewczyny spać, nie? I wyślę obie do spania, bo o szóstej <laughs> muszą wstać, także... A nie wiadomo, co będzie, czy będziemy mogli tutaj robić jakieś tam umiejętność, czy nie.
Fella Balloon. Vaccine. Ooh, Harpin.
Pochwal szczerze. No ale muszę tutaj troszkę rzeczy pousuwać z tego, co widzę, nie? Bo dziewczyny idą troszkę na łatwiznę.
Dork. Room.
Zapytaj, jak minął dzień i już... Otwórz profil.
Gribine un Camplamina.
Przyjaciółka, o, dobra.
Quar?
E, tu już nie rozmawiajcie i chodźcie dziewczyny w ogóle spać, dobra? I idź spać. E, wiecie co? E, no Harper nie mogę tutaj sterować, także nie idziemy spać. Ale widzę, że też się jej pokazało, także idziemy wszyscy spać.
Oh, Tinkwell.
I ja już tutaj sprawdzam.
Giza. Piba Dixo.
Więc tak, mamy dwie przyjaciółki
Trip Balafoy, huh? Ferdoy.
i mamy jeden poziom umiejętności, czyli mamy trzysta punktów. Także dajemy tutaj naszej D A F trzysta punktów. Dobra. Tylko muszę tutaj kod wpisać chyba najpierw, ten pierwszy. Cheats true. I teraz Sims give punkty trzysta się dodało. Ok. Dobra, jeszcze sprawdzimy, czy na pewno poszły. Tak, poszły, bo sprawdzę tylko z ciekawości. Dobra, okej. Dobra, czyli to był pierwszy dzień. Wiem, że mi się wydaje, że nie było jakoś źle, nie było też fajnie. Takie, wiecie, wprowadzające. Zobaczymy, co przyniosą następne dni. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten challenge. Piszcie w ogóle, co myślicie o tym wyzwaniu. Czy cieszycie się, czy nie za bardzo i której dziewczynie tak na pierwszy rzut oka kibicujecie, a która wam tak za bardzo nie podchodzi. Myślicie, że będzie taką, można powiedzieć, złą postacią. Czy taką będziemy mieć, to zobaczymy. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!